Panie prezesie, czy łatwiej inwestować swoje ostatnie dwadzieścia tysięcy, czy swoje miliony?
Oj, bardzo trudne pytanie, ale myślę, że skala jest dokładnie taka sama trudności i niezależnie, czy inwestuje się pięć tysięcy złotych na kapitał początkowy startupu, czy inwestuje się sto pięćdziesiąt milionów euro i prosi się inwestorów o kolejne sto pięćdziesiąt milionów euro, to decyzja jest zawsze taka sama, czy te pieniądze są dobrze przeznaczone i czy wizja, którą realizujemy, ma szansę powodzenia. I to nie zależy od kapitału. Stopień trudności jest dokładnie taki sam.
Dobra rada, jak szybko rozwinąć startup?
Nie ma recepty. Ja widziałem startupy, które w ciągu trzech miesięcy osiągały break-even i widziałem startupy, które z poziomu startupu nigdy nie wychodziły przez wiele lat, dopóki ich nie zamknięto. Tak naprawdę kluczem jest przedsiębiorczość i jestem przekonany, że każdy startup, za którym stoi właściciel, entrepreneur, który zakłada dany startup, jest gwarantem tego, że zrobi się wszystko, co możliwe, żeby odnieść sukces, a to jest duża część już potencjalnego sukcesu całej firmy.
Praga, Moskwa, Londyn, Nowy Jork, gdzie dalej?
Sky's the limit, ktoś kiedyś powiedział. Nie ukrywam, że rzeczywiście chcielibyśmy być w jak największej liczbie krajów w jak najkrótszym czasie. To się nie uda wszędzie i jesteśmy realistami. Znamy swoje miejsce w szeregu, zwłaszcza w starciu, potencjalnym starciu z dużymi tego świata, takimi jak Amazon czy, czy Google, ale, ale to nas tylko dopinguje do wytężonej pracy i rzeczywiście zajmowania przyczółków wszędzie tam, gdzie widzimy szanse i możliwości.
Prezes Brzoska, obywatel świata czy jednak Polski?
Nie no, przede wszystkim Polski cały czas i myślę, że nic z tego nie zmieni w najbliższym czasie na pewno. No chyba że kraj nie będzie chciał wspierać przedsiębiorców, którzy jakby nie było budują, budują polski brand w bardzo wielu obszarach biznesowych na świecie, a często są niedoceniani przez, przez rządzących, którzy wolą faworyzować firmy zagraniczne inwestujące w Polsce, a prawie nigdy nie płacące podatku.
Piąty Kongres Innowacyjnej Gospodarki upływa również pod hasłem obchody dwudziestej piątej, dwudziestej piątej rocznicy wolnych wyborów. Gdzie pan był dwadzieścia pięć lat temu? Co pan wtedy robił?
O, trudne pytanie, ale wtedy to była jeszcze chyba podstawówka, tak. Ale już czułem, czułem, czułem zmiany, czułem zmiany przez pryzmat rodziców, którzy o tym mówili, brali w tym udział. Oczywiście nie mam doświadczenia biznesowego z pierwszych lat wolności, ale niewątpliwie gdyby nie ten pierwszy etap, to też nie byłoby późniejszych etapów wielu firm, więc szacunek dla tych wszystkich, którzy o tą wolność walczyli w tamtym momencie.
Najmilsze wspomnienie lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć?
Nie mam pojęcia, ale to były pewnie wakacje na wsi.
Jak będzie wyglądała Polska za dwadzieścia pięć lat i czy widzi pan tam, jak pan tam widzi swoją firmę? Tutaj Janusz Jank mi powiedział, że to jest pytanie tylko i wyłącznie do prezesa InPostu.
Nie mam pojęcia. Powiem szczerze, że u nas planowanie biznesu zamyka się w cyklach rocznym i trzyletnim. Biznes, w którym działamy, e-commerce, to jedna z najszybciej rozwijających się branż gospodarki światowej. Nie mam pojęcia, gdzie będziemy za dwadzieścia pięć lat. Czy, czy w ogóle świat, który nas otacza i który znamy z codzienności obecnej, w ogóle będzie jeszcze istniał.
I chyba proste pytanie dla wizjonera, kto zostanie mistrzem świata?
No, ja mówiłem, że Niemcy. Po drugie mówiłem, że królem strzelców będzie Müller i wczoraj zaliczył hat-tricka. Myślę, że wszystko jest na dobrej drodze.
I to jest właśnie wizjoner. Dziękujemy.